W Singapurze na pewno jest dużo aplikacji, które pomogą Wam w znalezieniu odpowiedniego autobusu czy w znalezieniu odpowiednich połączeń pomiędzy autobusami i metrem. Dzień dobry, witam Was ponownie z Singapuru i muszę podzielić się z Wami taką krótką historią. Otóż mieszkając na Bali, a mieszkam tam już 2 miesiące, to przestałam chodzić. Jak możecie zobaczyć, większość filmów nagrywam z jakichś takich bardziej stabilnych miejsc, powiedzmy. To wynika z różnych powodów, o których na pewno jeszcze opowiem. Natomiast 2 miesiące niechodzenia spowodowały, że kiedy przyjechałam do Singapuru i zaczęłam łazić, bo po pierwsze uwielbiam to miasto, a po drugie chciałabym Wam je pokazać, no to nabawiłam się pęcherzy. Nabawiłam się tylu pęcherzy, że wczoraj, kiedy wracałam do domu, to szłam jak taka babulka po prostu ze strony na stronę. Już nawet nie zginałam kolan, bo przy zginaniu kolan kładłam nacisk na inną część stóp, która po prostu strasznie mnie bolała. Więc dziś, kiedy się obudziłam i stopy mnie tak zaczęły boleć, że to po prostu masakra, kiedy musiałam pójść tylko do łazienki, no to stwierdziłam, że nie będę się forsować, nie ma sensu, zostanę dziś w domu i odpocznę sobie. No i usiadłam na kanapie, zaczęłam coś oglądać i teraz zatrzymałam się u znajomych, którzy mieszkają w naprawdę bardzo fajnym mieszkaniu. Siedzę właśnie na ich balkonie, który jest dość spory, nie wiem, czy możecie to wyraźnie zobaczyć, ale jest bardzo zielono. Poza tym moi znajomi mają basen, mają jacuzzi, mają saunę, więc pomyślałam sobie, spoko, pójdę do jacuzzi, odpocznę sobie, moje nogi odpoczną i jutro nagram jakieś odcinki, ale z drugiej strony jutro wieczorem lecę już z powrotem na Bali. No i tak siedziałam na kanapie, wysiedziałam 15 minut i stwierdziłam, nie, wstaję i idę nagrać <laughs> odcinek. Także dziś nie ma leniuchowania, nie powiem Wam, o czym będzie główny odcinek, ale korzystając z tego, że nie mogę chodzić za bardzo, to będę zmierzać dziś na ulicę Orchard, czyli to jest taka jedna z głównych ulic shoppingowych w Singapurze. No i normalnie poszłabym tam na piechotę, dlatego że spacerek to jest jakieś 30 minut, tak mniej więcej Google wylicza, ale przypuszczam, że z moimi obolałymi stopami to ten czas wydłużyłby się do jakichś 50 minut, a poza tym nie chcę się za bardzo forsować, bo mam jeszcze jeden dzień zwiedzania jutro i też wieczorem spotykam się ze znajomymi, bo jest piątek, także nie będę siedziała w domu. No i muszę wziąć autobus, a korzystając z okazji, że wezmę autobus, to opowiem Wam trochę o komunikacji miejskiej. Także dziś pokażę Wam, jak jechać autobusem, później pokażę Wam metro i na koniec opowiem Wam trochę o taksówkach. To co, w drogę?
W Singapurze na pewno jest dużo aplikacji, które pomogą Wam w znalezieniu odpowiedniego autobusu czy w znalezieniu odpowiednich połączeń pomiędzy autobusami i metrem. Natomiast ja korzystam dziś z Google Maps. Wczoraj również korzystałam z Google Maps i nie miałam najmniejszych problemów, także wpisałam sobie właśnie na Google Maps Orchard Road. Wpisałam, zaznaczyłam, że chcę dojechać z mojej obecnej lokalizacji. No i dojazd do Orchard Road mogę wykonać w kilka różnych sposobów. Otóż mam do wyboru autobusy 14, 16, 65 i 175. Ja nie mam żadnej karty miejskiej obecnie w Singapurze. Kiedyś miałam, jak tutaj mieszkałam trochę dłużej, kiedy byłam tutaj na kontraktach modelingowych, to rzeczywiście miałam taką kartę miejską i ona pewnie gdzieś leży u moich rodziców w mieszkaniu w Warszawie. No natomiast teraz jej nie mam i nie ma sensu, żebym kupowała taką kartę na 4 dni, tym bardziej, że pierwszego dnia to ja nawet nie korzystałam tutaj z komunikacji miejskiej, bo po prostu łaziłam sobie wszędzie. Także jeżeli nie macie karty miejskiej ani biletu żadnego takiego kartonikowego, to nie martwcie się, dlatego że w autobusach w Singapurze można płacić gotówką. Tylko zazwyczaj nie otrzymamy w takiej sytuacji reszty. I zazwyczaj bilety autobusowe kosztują około 3 dolarów singapurskich. Ja ostatnio, wczoraj w zasadzie płaciłam 2,70. Radzę Wam po prostu przygotować sobie 2 dolary singapurskie w banknocie albo w monecie i 1 dolar singapurski w mniejszych monetach, czyli na przykład 10 groszy, 20 groszy, 50 groszy, wiecie, o co chodzi. Właśnie dotarłam na przystanek autobusowy. I tutaj mamy pełną rozpiskę autobusów. Ja będę jechała albo autobusem 65, albo 14. Niestety odbija mi się światło, więc zobaczę, no może coś uda Wam się zobaczyć. Każdy przystanek jest dokładnie zaznaczony i wszystko jest bardzo ładnie i wyraźnie rozpisane. Jeżeli chodzi o ceny biletów, to rozpiska cen znajduje się poniżej. I tutaj jest taka tabelka, która pokazuje, ile zapłacimy za konkretną odległość. Z tego przystanku chyba zapłacę mniej niż z tego, z którego wczoraj jeździłam, bo widziałam, że najwyższa stawka to chyba 2,60. Więc prawdopodobnie po prostu znajduje się bliżej punktu docelowego, bliżej jakby ostatniej stacji. I teraz, kiedy wsiadacie do autobusu, czekajcie, bo coś jedzie. Czy to jest mój autobus? Nie, to nie jest mój autobus, więc mogę Wam jeszcze powiedzieć. Kiedy wejdziecie do autobusu, to podejdźcie do kierowcy. Zresztą w Singapurze wsiada się do autobusów tylko przednimi drzwiami, a pozostałymi drzwiami jedynie się wysiada. Więc na początku trzeba albo przyłożyć kartę miejską, albo zapłacić u kierowcy. I jak wejdziecie do autobusu, to powiedzcie kierowcy, na której stacji będziecie wysiadać. I on wam wówczas powie, ile dokładnie trzeba zapłacić i wtedy trzeba wrzucić pieniądze do takiej skrzyneczki, która wylicza, ile wrzuciliśmy. I jeżeli ja dziś będę płacić 2,60, no to niestety nie dostanę reszty.
Bo mam 2 dolary w papierku i dolar w monecie. Taka sytuacja. I normalnie pewnie podeszłabym do jakiegoś sklepu spożywczego i rozmieniłabym tego jednego dolara, ale tak mnie bolą stopy, że daruję sobie. Myślę, że mój ból jest wart tego, żeby zapłacić 40 centów singapurskich. Podjeżdża właśnie mój autobus i widzę, że podjeżdża autobus numer 65. Jedziemy dziś do stacji, która nazywa się Somerset i stacja Somerset to też jest stacja metra. Ale o metrze powiem Wam za chwilę. Hello, Somerset Station. 150. Okay, so just, yeah. Thank you. Mój bilet był nawet tańszy, bo kosztował $1,50, a więc wrzuciłam banknot dwudolarowy. No i cóż, jestem w plecy 50 centów, trudno. Także pamiętajcie, że jeżeli macie ochotę, to po prostu rozmieniajcie kasę, bo tutaj nie dostaniecie reszty. No i nie dziwię się, że mój przejazd jest tańszy, bo jedziemy tylko 3 przystanki autobusowe. Ja dojechałam już na swoją stację, jestem właśnie na ulicy Orchard i resztę odcinka nagram trochę później, a tymczasem zabiorę się za nagrywanie zupełnie innego odcinka. Jestem w Singapurze tylko przez 4 dni, dlatego muszę ten czas mądrze wykorzystać. Do zobaczenia za chwilę, kiedy skończę już z innym tematem. Dziś to mam prawdziwą incepcję, bo właśnie skończyłam nagrywać odcinek, który nagrywam równolegle z tym odcinkiem, więc one się tak po prostu przeplatają. Ale dobrze, skończyłam tamten odcinek, na razie nie powiem Wam, o czym on był. A tymczasem ja jestem na ulicy Orchard Road, tak jak Wam wspominałam, i wchodzę do centrum handlowego, które się za mną znajduje i to centrum handlowe nazywa się Orchard Gateway. I jest mega głośno, także chodźcie, wchodzimy i tam znajduje się stacja metra, która nazywa się Somerset.
Metra w Singapurze zazwyczaj są w centrach handlowych. Nie zawsze, ale bardzo często tak jest. Zresztą to jest akurat bardzo wygodne połączenie, ponieważ kiedy jedziecie metrem, to po prostu możecie też zrobić zakupy. No i jeżeli macie jakiś problem, żeby znaleźć metro, to po prostu rozglądajcie się, ponieważ wszędzie są znaczki. Jeżeli będziecie pierwszy raz w Singapurze i będziecie szukać metra, to już pokazuję Wam, jak je znaleźć w jakimś centrum handlowym. Rozglądajcie się za tego typu znaczkami i zwróćcie uwagę na ten znaczek z takim czerwonym kwadracikiem, na którym jest napisane MRT. To jest właśnie znaczek, który doprowadzi Was do stacji metra. Czyli idziemy w tamtą stronę, trzeba będzie skierować się w prawą stronę, prawdopodobnie schodami trochę w dół i idziemy na piętro B1. B1 to znaczy basement 1, czyli to jest -1. Teraz chcę Was zabrać w okolice, która nazywa się Clarke Quay. I właśnie wpisałam sobie to wszystko na Google Maps. Coś mi się tutaj z fokusem zadziało. Nie łapie mi ostrości, wybaczcie mi, ale Google pokazuje mi, że mogę dojechać jedną linią metra i to będzie, ile tutaj będzie? Dwa przystanki tylko będę jechać. Cała podróż zajmie 24 minuty łącznie z dojściem i muszę dojechać na przystanek metra, który nazywa się City Hall i będę jechała linią metra numer 5, czerwoną linią. Także chodźmy do maszyn, gdzie kupię bilety. Dobra, to teraz czas na mnie. Jak możecie zobaczyć, można tutaj ustawić cztery różne języki: angielski, chiński, malajski i indyjski. I można wyszukiwać stację za pomocą mapy albo nazwy stacji. Spróbujmy mapę. I teraz ja muszę dojechać, będę jechała czerwoną linią, także muszę siebie zlokalizować. Tutaj mamy stację Somerset, a muszę dojechać na stację City Hall. Można tutaj sobie przybliżyć. I klikam na City Hall. I mój bilet będzie kosztował $1,60. Chcę tylko single trip, nie chcę żadnego powrotnego biletu. No i wrzucamy kasę. Tutaj jest miejsce na doładowanie karty miejskiej, jakbyście mieli, a tutaj można zapłacić za bilet i w odróżnieniu do autobusów tutaj już normalnie dostajemy resztę.
私けと買うの？
Z tego co pamiętam, to tutaj są jakieś dodatkowe bonusy, jeżeli te jednorazowe bilety doładujecie kilkukrotnie, bo tutaj można na nie kilka razy jechać, ale ja dokładnie nie pamiętam, jak to działa, więc proponowałabym, że jeżeli Was to interesuje, to żeby podejść do obsługi stacji i tutaj wszystko Wam jasno wytłumaczą. Ale z tego co pamiętam, to na tej karcie, na tym bilecie jest wpłacony depozyt 10 centów, więc w momencie jak się będzie wysiadało z tej stacji, będzie można ten bilet oddać i dostać 10 centów z powrotem. Także przetestujemy tę metodę, a tymczasem czas przejść przez bramki. No dobra, to jesteśmy już na stacji. Oczywiście i po jednej, i po drugiej stronie są pociągi, więc bajecznie prosta sprawa. Ja muszę dojechać do stacji, która nazywa się City Hall, więc przy każdych drzwiach znajduje się lista przystanków, przez które będzie przejeżdżał pociąg odjeżdżający z tych drzwi, z tego peronu, więc tam nie było City Hall. I teraz zobaczmy, czy tutaj będzie. Czekajcie, podejdę gdzieś w miejsce, gdzie jest trochę mniej ludzi, bo nie chcę tutaj nikomu przeszkadzać. Bo to chyba nie jest zbyt normalna sprawa, że chodzi sobie dziewczyna ze statywem i gada do kamery. O, tutaj nikogo nie ma. Jak możecie zobaczyć, jest stacja Somerset, później mamy Dhoby Ghaut i City Hall i to jest stacja, na której dziś będziemy wysiadać. Daleko po tamtej stronie jest taka tablica, na której wyświetla się, ile minut jeszcze zostało do następnego pociągu. Nie pokażę Wam tego, wybaczcie, bo ta tablica jest strasznie daleko, a mega bolą mnie stopy. Ale na tablicy widzę, że mój pociąg podjedzie za 2 minuty, a kolejny pociąg jadący w tym samym kierunku podjedzie za teraz 6 minut, przed chwilą było 7, czyli mniej więcej o tej godzinie pociągi jeżdżą co 4-5 minut, więc jest całkiem nieźle.
Jestem już na stacji City Hall, ale musiałam sobie na chwilkę usiąść, ponieważ moje stopy to już jest jakaś tragedia. Posiedziałam 5 minut, czuję się już trochę lepiej. Aczkolwiek ból nie przechodzi. Odpocznę sobie na Bali. O, taki jest plan. I teraz tak, jeżeli będziecie korzystać z Google Maps, poruszając się po Singapurze, to jeżeli będziecie korzystali z metra, to na Google Maps wyświetli Wam się nazwa wyjścia. Nazwa, nie numer, dlatego że tutaj najczęściej wyjścia oznaczone są literkami i ja teraz muszę się kierować do wyjścia B. Więc zaraz wjadę na górę i opowiem Wam za chwilę o czymś ciekawym. Tam mamy wyjście B, więc kieruję się w tamtą stronę. I jak mogliście zobaczyć, ten bilet został dla mnie. Mogę go zwrócić i wówczas otrzymam 10 centów zwrotu depozytu. Mogę go też ponownie doładować i jak doładuję go 3 razy, to dostaję jakąś tam kasę. Jak doładuję 6 razy, to dostaję chyba więcej kasy. Wybaczcie, nie powiem Wam dokładnie szczegółów, bo nie chcę tutaj pokręcić. Zresztą te promocje bardzo często się zmieniają, więc najlepiej po prostu dopytajcie się sami na stacji metra. Ale fajne jest to, że te bilety można doładować, bo jest po prostu bardziej ekologicznie. Jeżeli chodzi o korzystanie z komunikacji miejskiej w Singapurze, to jest to bajecznie prosta sprawa. I w zasadzie wydaje mi się, że żeby zgubić się tutaj w mieście, to naprawdę trzeba się mocno postarać.
Bo jeżeli nie wiecie, dokąd dojechać, to możecie skorzystać z Google Maps, wpisać miejsce, do którego chcecie dojechać i od razu wyświetlą się drogi połączenia. Jeżeli nie macie internetu, to w większości miejsc w mieście są hotspoty darmowe, więc tutaj też nie ma żadnego problemu, a gdyby już naprawdę wybitnie, wybitnie coś Wam się nie powiodło, to zawsze możecie kogoś spytać o pomoc, ponieważ większość ludzi, z którymi ja miałam do czynienia w Singapurze, jest bardzo miła i z chęcią Wam pomogą, jeżeli będą wiedzieli jak. Powiedziałam Wam już o autobusach, opowiedziałam o metrze, a więc jeszcze zostały nam taksówki do omówienia, bo w końcu to też jest metoda poruszania się po mieście, zwłaszcza w takiej sytuacji na przykład, kiedy macie ochotę trochę poimprezować. Jak możecie się domyślać, Singapur jest miejscem, w którym mieszkają wyjątkowo uczciwi ludzie. Także taksówkarze raczej nie powinni Was przekręcić. Naprawdę bardzo rzadko zdarzają się takie sytuacje. Także spokojnie możecie zgarnąć taką taksówkę z ulicy. Natomiast jeżeli chcecie zaoszczędzić trochę pieniędzy, to polecam skorzystać z aplikacji Grab. Grab to jest taki odpowiednik Ubera, który jest bardzo popularny w Azji. W większości państw azjatyckich Uber został przejęty przez Graba, także jeżeli planujecie tutaj przyjechać, to koniecznie ściągnijcie taką aplikację. I ja z Graba korzystałam podczas tego pobytu już 2 razy i wszystko działa tip-top. Można podpiąć sobie płatność kartą, ale można też płacić gotówką. Jest też opcja współdzielenia taksówek. Jeżeli macie ochotę trochę zmniejszyć koszty, to możecie sobie zaznaczyć taką opcję, że razem z wami będzie jeszcze jakaś jedna osoba jechała, albo być może nawet dwie osoby. No i wówczas rzeczywiście nie wychodzi to jakoś masakrycznie drogo. Także moim zdaniem podróżowanie po Singapurze jest mega proste i myślę, że nawet bez moich wskazówek dalibyście sobie spokojnie radę, bo jeżeli macie ochotę korzystać z metra, to wystarczy zejść na stację metra, tam wszystko jest opisane. Na każdej stacji metra są takie odpowiednie punkty obsługi klienta, gdzie wszystko może Wam zostać wytłumaczone i obsługa jest bardzo miła, bardzo pomocna. No ale oczywiście musicie znać język angielski, więc podkreślę to jeszcze raz. Uczcie się języka angielskiego, bo bez tego da się podróżować. Oczywiście, że da się podróżować, ale jednak komfort podróży jest zdecydowanie lepszy, kiedy możecie się dogadać z innymi ludźmi. A jak już Wam tak opowiadam o środkach komunikacji miejskiej, to jeszcze wtrącę anegdotkę sprzed chyba 7 lat. Kiedyś miałam taką sytuację, to chyba było za pierwszym razem, jak przyjechałam do Singapuru, że nie wiedziałam, że te bilety trzeba zachować, bo później trzeba je przyłożyć do bramek, jak się wychodzi z metra. Więc ja gdzieś swój bilet posiałam, nie pamiętam, czy wrzuciłam go gdzieś do plecaka i nie mogłam go znaleźć. No w każdym razie nie miałam tego biletu i zastanawiałam się, kurczę, jak ja teraz wyjdę stąd. Więc podeszłam do obsługi pasażerów, do obsługi klienta na stacji, na której chciałam wysiadać i wyjaśniłam sytuację. Powiedziałam, że jakby chętnie kupię jeszcze jeden bilet. Pan, który wtedy mi pomagał, zapytał się, z której stacji jechałam i wydrukował mi ten bilet za darmo.
Także był na tyle pomocny, że tutaj jest duży kredyt zaufania do innych ludzi i wychodzi się z założenia, że raczej ludzie nie chcą cię oszukać, co jest po prostu cudownym podejściem. Szkoda, że nie w każdym państwie to jest możliwe. I oczywiście nie mówię, że Singapur jest idealny, ale jak dla mnie jest bardzo blisko ideału. Natomiast na dziś to już wszystko. Ja jak zwykle dziękuję za to, że byliście ze mną. Życzę Wam miłego dnia i lecę nakręcić kolejny odcinek na temat tego wspaniałego miejsca, w którym teraz jestem. I jest to Zatoka. Ale jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o tym miejscu, no to zapraszam Was do kolejnego odcinka. Miłego dnia, do zobaczenia i bye bye!